Stary Testament. Scenariusz. Muzyka. Współpraca. Reżyseria. Wędrówka Abrahama.
Come on, let's go.
Już czas, ruszajmy.
The satrap of Haran wants to know why you have decided to leave the city with your kindred, your servants, and your possessions.
Satrapa Haranu chce wiedzieć, dlaczego postanowiłeś opuścić miasto wraz ze swymi krewnymi, służbą i całym dobytkiem.
If someone in the city has offended you, the satrap will punish him and do you justice.
Jeśli któryś z mieszkańców miasta zawinił wobec ciebie, satrapa sprawiedliwie go ukarze.
Begging you not to leave.
Błaga cię jednak, abyś nie wyjeżdżał.
You have returned, yet the god already knows your design.
Wróciłeś, jednak nasz Bóg już poznał twe plany. Nie widzicie, że Abram ucieka, bo boi się Boga Haranu?
Can't you see that Abram runs away because he's afraid of the god of Haran?
Kiedyś składał mu ofiary i szlochał w jego świątyni, prosząc o błogosławieństwa.
In the past, he used to offer him sacrifices and weep in his temple while asking for his blessings.
A teraz odchodzi od swego Boga, wyjeżdża z miasta i obraża go.
And now he is abandoning him, abandoning his city and offending him. Abram, you have to turn back.
Abramie, musisz zawrócić.
The god of Haran is commanding you.
Rozkazuje ci Bóg Haranu.
You won't disobey him, right?
Nie sprzeciwisz mu się przecież. Czyż nie boisz się wielkiej skały?
Don't you fear the great bluff?
The god of Haran doesn't frighten anyone.
Bóg Haranu nikogo nie przeraża.
He's a god of stone.
To Bóg z kamienia.
Everybody knows that.
Wszyscy to wiedzą.
Did you hear this blasphemy?
Słyszeliście to bluźnierstwo?
For you, Lieutenant, can you reassure your master and satrap that I am going to the land of Canaan for commerce?
A ty, namiestniku, możesz zapewnić swego pana i satrapę, że do ziemi Kanaan wybieram się na handel.
I don't have anything against him or against the city, and if I get the chance, I will return.
Nie mam nic przeciwko niemu ani przeciwko miastu, a jeśli tylko będę mógł, powrócę. Tymczasem chciałbym, abyś ty i twój czcigodny pan przyjęli dar ode mnie i moich krewnych.
Meanwhile, I'd like you to take this gift to your revered master from me and my kindred. I am sure he will appreciate
On z pewnością go doceni.
I'm sure that the satrap will appreciate it.
Jestem pewien, że satrapa go doceni.
You may now go on your way, Abram.
Możesz teraz ruszać w swoją stronę, Abramie.
Whenever you want, you may always return to the city of Haran.
Kiedykolwiek zechcesz, zawsze możesz wrócić do miasta Haran.
You will always be welcome.
Zawsze będziesz tu mile widziany.
Shame on you.
Biada ci, Bóg Haranu cię ukarze.
The god of Haran will punish you.
Here's the master!
Nadjeżdża nasz pan.
I hope soon we can rest.
Mam nadzieję, że niedługo odpoczniemy.
It's been a long journey.
Jedziemy już dość długo.
Aren't you afraid of the revenge of the god of Haran?
Czy nie obawiasz się zemsty Boga Haranu?
That God is of stone, woman.
Ten Bóg jest z kamienia, kobieto.
It is of stone, just stone.
To kamień, zwykły kamień.
Why should we fear him?
Dlaczego mielibyśmy się go bać? Dlaczego postanowiłeś wyjechać z Haranu?
Why did you leave Haran? You are a rich man already. What's the point of getting richer?
Jesteś już bogatym człowiekiem. Po co bogacić się jeszcze bardziej?
I look for a wealth that you ignore, Lot.
Poszukuję bogactwa, którego ty, Locie, nie dostrzegasz.
When you find it, will you make me your partner? If you want, you can experience that wealth too.
Czy jeśli je znajdziesz, uczynisz mnie swym wspólnikiem? Jeśli chcesz, także możesz doświadczyć tego bogactwa.
I want to know about that God with whom I've seen you speak to at night.
Chcę dowiedzieć się czegoś o tym Bogu, z którym rozmawiasz w nocy.
What do you want to know, woman?
Co chcesz wiedzieć, kobieto?
Will that God keep his promise?
Czy on spełni swą obietnicę?
Will he give me a child?
Czy podaruje mi dziecko?
You will see for yourself, woman.
Sama zobaczysz, kobieto.
Do you see that stretch of dark clouds as well?
Czy ty też widzisz ten pas ciemnych chmur?
I certainly see it. It's only a storm that's drawing near.
Oczywiście, że widzę. To tylko nadciąga burza.
It'll be here soon.
Niedługo tu dotrze.
I'm scared, Abram.
Boję się, Abrahamie.
I am afraid of the revenge of the god of stone.
Obawiam się, że to zemsta Boga z kamienia.
He has cursed us, Abram.
On nas przeklina, Abramie.
Let's go back, Abram.
Wracajmy.
If you go back, you will be forgiven.
Jeśli wrócisz, będzie ci wybaczone.
I will never believe that a god of stone can lift the wind.
Nigdy nie uwierzę, aby Bóg z kamienia mógł rządzić wiatrem.
Abram, I beg you, let's go back.
Abrahamie, błagam cię, wracajmy.
Who watches over us is a high and invisible God, woman, an almighty God.
Nad nami czuwa Najwyższy, niewidzialny Bóg, Bóg Wszechmogący.
Pray for him, then call him to save us.
To módl się do Niego, błagaj, by nas ocalił.
No już.
Oh, your God has saved us.
Twój Bóg nas ocalił.
Do you want to stay on this land?
Czy chcesz osiąść w tej ziemi?
It's the land of Canaan, but the moment has not yet come for us to stop.
To ziemia Kanaan, jednak kres naszej wędrówki jeszcze nie nadszedł.
Look, this might be the land of Shechem.
Spójrz, to pewnie miasto Szechem.
We will return to this place later when our trip
Powrócimy tu, gdy nasza podróż się zakończy.
When would that be?
reaches the end.
A kiedy to będzie?
When Jehovah wants.
Gdy Jehowa zechce.
Where are you, my lord?
Gdzie jesteś, mój panie?
Your servant is waiting for you.
Twój sługa czeka na ciebie.
Abram,
Abrahamie.
Ah, here I am, my lord.
Ach, tu jestem, panie. Czy dostrzegłeś piękno tej
did you see the beauty of the land you are in now?
I will stay here if you command me.
ziemi, w której teraz jesteś?
Unto thy seed will I give this land.
Zostanę tu, jeśli mi każesz. Jeszcze nie, dopiero gdy zaludnisz tę ziemię.
Then it's true, I will have a descent.
A więc, to prawda, będę miał potomków.
I am glad you're telling this to me for the second time, my lord.
Jestem szczęśliwy, że już drugi raz mi to mówisz, mój panie.
A man is nothing if he doesn't have his own descent, my lord.
Człowiek nic nie znaczy, jeśli nie ma własnego potomka. Nic.
Nothing.
Your descent will be numerous as the stars of the heavens and the sands of the sea.
Twoje potomstwo będzie tak liczne jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piasku na dnie morza.
I am in your hands, my lord.
Oddaję się w twoje ręce, mój panie.
I will build an altar on this land, my lord, and I will offer sacrifices for your blessed name.
Wybuduję tu ołtarz, mój panie, i złożę ofiary dla twego błogosławionego imienia.
The hand of God is taking care of us.
Boża ręka czuwa nad nami.
Let's go.
Ruszajmy.
Here, too, there is no water, sir.
Tutaj też nie ma wody.
It is the eighth well we find dry.
To już ósme źródło, jakie znajdujemy wyschnięte.
We must find water, whatever it takes.
Bez względu na to wszystko musimy znaleźć wodę.
You said that the God would take care of us and protect us.
Mówiłeś, że Bóg weźmie nas w opiekę i będzie nas chronił.
Jehovah is waiting for us to prove our faith. And that's what he's waiting for you to prove as well, woman.
Jehowa czeka, aż udowodnimy swoją wiarę. Czeka też, byś ty, kobieto, udowodniła swą wiarę.
There's nothing left for us to do but go to the great river of the Nile.
Nie pozostało nam nic innego, jak pójść ku wielkiej rzece Nil.
The river has never run dry.
Rzeka ta nigdy jeszcze nie wyschła. Panie, spójrz w dół, tam byli rabusie.
Sir, look down. There are marauders.
Zabijają wszystkich, co mamy zrobić?
They're killing everybody. What should we do? We'll continue on our way.
Ruszajmy w dalszą drogę.
The men are more exhausted and thirsty than beasts.
Ludzie są wyczerpani i spragnieni nawet bardziej niż zwierzęta.
What happened happened and nobody can change it.
Co się stało, to się nie odstanie i nikt już nic nie zmieni.
Lot, you're cruel.
I will never refrain from helping whoever is in danger and pain, even if it costs me my life.
Locie, jesteś okrutny. Nigdy nie odmówię pomocy komuś w niebezpieczeństwie i cierpiącemu ból, nawet jeśli ma mnie to kosztować życie.
Go now. Command the men to follow me.
Idź i każ ludziom iść za mną.
Who gives us the right to take away the gift of life you have given him, my Lord?
Kto dał nam prawo odbierać dar życia, jaki podarowałeś innym, panie?
There's a girl over there.
Tu jest dziewczynka.
But she's only a child.
Ale to tylko dziecko.
She was born a maidservant.
Urodziła się niewolnicą.
What will I call her?
Jak ją nazwiemy?
Call her Hagar.
Nazwijmy ją Hagar.
So you'll now be called Hagar.
Od teraz więc zwać się będziesz Hagar.
Come with me.
Chodź ze mną.
He must be powerful indeed, the God who lives in this temple.
Bóg zamieszkujący tę świątynię musi być potężny.
The temple is great, but the God who lives in it is still made of stone.
Świątynia jest wspaniała, ale mieszkający w niej Bóg to jednak tylko kamień.
Why don't you go and ask him the grace of giving you a child?
Dlaczego to jego nie poprosisz, by obdarzył cię łaską posiadania potomka?
I will never ask grace from a God of stone.
Nie będę prosił kamienia o żadne łaski.
The Most High God who speaks to me, mighty and invisible, is alive, and I know it.
Najwyższy Bóg, który do mnie przemawia, potężny i niewidzialny, jest Bogiem żywym i ja to wiem.
But then why hasn't he given you a child yet, Abram?
To dlaczego nie dał ci jeszcze syna?
He has promised, and I have put myself into his hands.
Obiecał mi to, a ja oddałem się w jego ręce.
You're a stubborn man, Abram, a stubborn man.
Uparty z ciebie człowiek, Abrahamie, uparty człowiek.
At the end of this city is a big market.
Po drugiej stronie miasta jest duży plac targowy.
There we will sell our carpets and livestock.
Tam sprzedamy nasze dywany i zwierzęta.
We'll make good deals.
Dobijemy dobrego targu. Dlaczego przywiozłeś tak wielki dywan?
Why did you bring such a huge carpet?
Nie zmieści się on w żadnym z tutejszych domów.
Here it doesn't fit in any house.
It can only fit in your palace.
Zmieści się jedynie w twoim pałacu.
I brought it so you could buy it.
Przywiozłem go tu, abyś mógł go kupić.
I brought it for you.
Przywiozłem go dla ciebie.
You're a cunning merchant. What's your name?
Sprytny jesteś, kupcze, jak brzmi twoje imię?
My name is Abram. I come from Haran.
Na imię mam Abram, przybywam z Haranu.
I'll buy your carpet, merchant. It's really beautiful.
Kupię od ciebie ten dywan, kupcze, jest bardzo piękny.
Sarai, Sarai!
Saraj, Saraj! Kto mnie woła?
Who's calling?
You found favor with the Pharaoh, noble lady.
Spodobałaś się faraonowi, szlachetna pani.
Me? He barely saw me.
Ja? Ale on widział mnie zaledwie chwilę.
Don't be surprised, lady.
Nie dziw się pani, czcigodny faraon ma
The honorable Pharaoh is like an eagle.
But I cannot go to him.
sokoli wzrok. Ale ja nie mogę do niego pójść.
As soon as he returned to the palace, he asked me to bring him the sister of a merchant named Sarai.
Gdy tylko powrócił do pałacu, rozkazał mi przyprowadzić siostrę kupca zwaną Saraj.
And he added, I've never in my life seen a smile like hers.
Dodał jeszcze, nigdy w życiu nie widziałem takiego uśmiechu.
I want her to smile for me. And if I refuse?
Chcę, żeby uśmiechała się tak dla mnie. A jeśli odmówię?
If you won't come with me, I will have to kill you.
Jeśli ze mną nie pójdziesz, będę zmuszona cię zabić.
I have come to take back my sister who was taken by the Pharaoh for himself this evening.
Przyszedłem po moją siostrę, którą dziś wziął sobie faraon. Nie martw się, przyjacielu, faraon obsypie cię prezentami.
Don't worry, my friend, the Pharaoh will drown you with gifts.
I don't want gifts.
Nie chcę jego prezentów.
Tell the Pharaoh that I cannot leave her to him because she is too dear to me.
Powiedz faraonowi, że nie mogę mu jej zostawić, bo ona jest mi zbyt droga i nie może z nim zostać.
He always pays high prices for whatever he takes, and in your case it won't be any different.
On zawsze dobrze płaci za wszystko, co bierze i tym razem nie będzie inaczej.
But I don't want gifts.
Lecz ja nie chcę prezentów.
Not to worry, he'll send them.
Bez obaw prześlemy je.
You've lost her. Let's go back.
Utraciłeś ją. Wracajmy do namiotu.
My lord, listen to your servant.
Panie, wysłuchaj swego sługi.
I am Abram, and I am desperate.
Zwę się Abram i jestem w rozpaczy.
Yes, Abram.
Słucham, Abramie, co leży ci na sercu?
What is in your heart?
Listen to your servant, Lord.
Wysłuchaj swego sługi, mój panie, mój panie, wysłuchaj.
My lord, listen. Don't allow the Pharaoh to harm Sarah.
Nie pozwól, by faraon skrzywdził Sarę, mój panie.
It's not for you to tell me what.
Nie do ciebie należy mi rozkazywać, nie do ciebie, Abrahamie.
It's not for you, Abram.
No, my lord, it's not for me to do.
Nie, mój panie, nie powinienem był.
Why didn't you say immediately that Sarah is your wife?
Dlaczego od razu nie powiedziałeś, że Sara jest twoją żoną?
Because I was afraid the Pharaoh would kill me and take her from me.
Bo obawiałem się, że faraon zabije mnie, by mi ją odebrać.
You lied, Abram.
Skłamałeś, Abrahamie.
Please don't leave.
Błagam, nie opuszczaj mnie.
Abram is not my brother, sir.
Abraham nie jest moim bratem, jest moim mężem.
He is my husband.
Now you're lying, woman.
Kłamiesz, kobieto, szukasz powodu, by być mi nieposłuszną.
You're looking for a reason to disobey me.
I would never lie to you, great Pharaoh.
Nigdy bym ci nie skłamała, wielki faraonie, przerażasz mnie bardzo.
You frighten me terribly.
What is happening? The earth shook just now.
Co się dzieje? Ziemia właśnie zadrżała.
You, great Pharaoh, should fear Abram.
Wielki faraonie, powinieneś obawiać się Abrahama.
Why should I fear old Abram?
Dlaczego miałbym bać się starego Abrahama, powiedz?
Because at night he talks to his God.
Bo on nocami rozmawia ze swym Bogiem.
What of it?
His God answered him.
I co z tego? Jego Bóg właśnie go wysłuchał.
That old man!
Ten starzec!
Call that old man! Who should we call, sir?
Wezwijcie tego starca! Kogo mamy wezwać, panie?
Call Abram the merchant!
Wezwijcie Abrama, kupca!
Your God is loyal to you, Abram.
Twój Bóg sprzyja tobie, Abrahamie.
He is also my God because he saved me.
Jest więc także moim Bogiem, ponieważ mnie uratował.
Where will you take us now after you made the Pharaoh send us away?
Dokąd nas teraz zabierzesz, skoro wypędził nas faraon?
We will return to the land of Canaan.
Wrócimy do kraju Kanaan. Głód już tam się skończył, a my wrócimy bogatsi niż kiedy stamtąd odjeżdżaliśmy.
Famine is over, and we'll go back richer than we were when we left.
Not true. In no way.
Nieprawda, wcale nie jesteś bogatszy.
You are not richer.
How can you say such nonsense?
Jak możesz mówić takie niedorzeczności?
Can't you count the heads of my herd and see the gold in my coffer?
Czyż nie widzisz, jak duże jest moje stado i ile złota tkwi w moim kufrze?
Don't you understand? What you have is not enough because your God has not given you a child yet.
Nie rozumiesz? To, co posiadasz, to za mało. Twój Bóg nadal jeszcze nie dał ci dziecka.
Get out of this land, Abram, and don't ever come back if you wish to live.
Odejdź z tej ziemi, Abramie, i nie wracaj, jeśli ci życie miłe.
Don't worry, I won't return, my friend.
Nie obawiaj się, przyjacielu, nie wrócę. Po przejściu pustyni Negebu Abraham powrócił do kraju Kanaan, którego ziemie obfitowały w wodę i owoce, bardziej niż jakiekolwiek inne miejsce na świecie.
After he crossed the desert of the Negev, Abram returned to the land of Canaan, a land rich in water and fruits more than any other on earth. But immediately he had to face a lot of enemies to defend the people of his tribe and his possessions.
Lecz natychmiast musiał zmierzyć się z wieloma wrogami, by bronić swojego rodu i dobytku.
Abram fought and always won with the help of God Almighty, who was always loyal to him.
Abraham walczył i zawsze z pomocą Boga wygrywał, gdyż ten był mu przychylny.
In the name of this loyalty, Abram established a pact with the king Melchizedek.
W imię tej przychylności Abram zawarł pakt z królem Melchizedekiem. Melchizedek także czcił Jehowę i był kapłanem tego samego wszechmogącego Boga, w którego wierzył Abraham.
Melchizedek also worshipped Jehovah and was a priest of the same Almighty God to whom Abram was faithful.
Dlatego pomógł Abrahamowi i poczęstował go chlebem i winem.
For this reason, he helped Abram and offered him bread and wine.
Niech błogosławiony będzie Abraham, ulubieniec Boga Najwyższego, Stworzyciela nieba i ziemi.
Blessed be Abram of the Most High God, possessor of heavens and earth, and blessed be the Most High God who has delivered thine enemies into thy
Niech błogosławiony będzie Najwyższy
May
hand.
Bóg, który umieścił los twoich wrogów w twych rękach.
you, Melchizedek, also be blessed because you worship and fear the Most High God.
Bądźże i ty błogosławiony, Melchizedeku, bo czcisz i boisz się Boga Najwyższego.
Many years have passed, and the Most High God was always watching over his faithful servant, Abram.
Minęło wiele lat, a Najwyższy Bóg zawsze miał w opiece swego wiernego sługę Abrahama.
How old is your maidservant?
Ile lat ma twoja niewolnica?
She is fifteen.
Piętnaście. Jest przepiękna, prawda?
She is beautiful, isn't she? And I won't be sorry if you do with her what is your right.
Nie będę mieć ci za złe, jeśli zrobisz z nią co zechcesz.
I can certainly do that.
Z pewnością jednak jesteś
However,
You are a good man, Abraham.
dobrym człowiekiem, Abrahamie. Wiele lat minęło, odkąd opuściliśmy Haran.
Many years have passed since we left Haran.
we obeyed God's will.
Przestrzegaliśmy woli Boga.
For many years we've been waiting to have a child, and if the Lord has prevented me from having it, perhaps it's a sign.
Przez wiele lat nie doczekaliśmy się dziecka, a jeśli Pan nie dał mi go, to może to jest znak.
Join me
Zbliż się do mojej niewolnicy, powtarzam tobie, a może ona urodzi ci syna.
I'm telling you again, and maybe she will bear you a son.
Abram hearkened to the voice of Sarah.
Abram usłuchał głosu Sary.
At the end of ten years that Abram had dwelt in the land of Canaan, Sarah gave Abram her Egyptian maidservant Hagar as his wife.
Po dziesięciu latach zamieszkiwania ziemi Kanaan, Sara ofiarowała Abrahamowi swą egipską niewolnicę za żonę.
Hagar got pregnant and bore Abram a son.
Hagar stała się brzemienna i urodziła Abrahamowi syna, którego on nazwał
He called him Ishmael.
Blessed be the name of the Almighty.
Izmael.
May his hand always be over the child he has given me, Ishmael.
Niech będzie błogosławione imię Wszechmogącego. Niech jego ręka zawsze czuwa nad dzieckiem, które mi podarował, Izmaelem.
His name is Ishmael.
Niech nosi ono imię Izmael.